Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Drodzy bracia i siostry, jestem w kieleckiej katedrze przed obrazem świętego Józefa. I kiedyś tutaj przed tym obrazem zdarzyła się pewna historia, o której Wam opowiem już w zawierzeniu. Dziś chciałem się tylko z tego miejsca z Wami podzielić radosną wiadomością, że ksiądz biskup Jan Piotrowski pobłogosławił nasze zawierzenie świętemu Józefowi, które będziemy zaczynać za tydzień. I z tego miejsca też chciałem Was wszystkich pobłogosławić. Jeszcze tylko pokażę Wam kilka rzeczy w naszej katedrze kieleckiej. Tu widzimy piękny tryptyk. Bóg Ojciec i Jezus Chrystus koronują Najświętszą Maryję Pannę, nad którą znajduje się gołębica, symbol Ducha Świętego. Tu mamy miejsce Najświętszego Przechowania Najświętszego Sakramentu. A teraz jeszcze pójdziemy do nawy głównej. Tak wygląda nawa główna naszej kieleckiej katedry. Tutaj dopiero co odremontowane organy. I pójdziemy przed miejsce, gdzie jest wystawienie Najświętszego Sakramentu i nasza ikona Matki Bożej Łaskawej Kieleckiej. Właśnie tutaj kiedyś wszedłem i ludzie tu będący modlili się na różańcu o powołania. I tak sobie pomyślałem, pewnie modlą się o moje powołanie. Jeszcze było przed moim wstąpieniem do seminarium, przed decyzją. Niechaj będzie pochwalony Przeświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przeświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przeświętszy Sakrament, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, aby Ci zawierzyć przez serce Niepokalanej Maryi, Łaskawej Kieleckiej, ten czas, który się zbliża, czas zawierzenia świętemu Józefowi. Tak jak Ty oddałeś się w ręce Maryi i świętego Józefa, jak byłeś im posłuszny, tak prosimy Cię, abyś też poprowadził i nas. I aby Ci dwoje, Maryja i Józef, tak jak Ciebie wzięli za rękę i prowadzili, tak i nas poprowadzili w tym zawierzeniu, abyśmy kiedyś mogli cieszyć się obecnością wśród zbawionych w niebie. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.